Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Król, Bruk Ogród Nowak.
Witam, cześć.
Chciałoby się z przyzwyczajenia powiedzieć Auto Spa Green Power NS, ale to już nie te czasy i to pierwsze pytanie będzie tyczyło właśnie drużyny przeciwnej, bo z nimi właśnie dzisiaj przegraliście. Jakie to, Krzysiu, uczucie, kiedy w tamtym sezonie grałeś w barwach zielonych, a dzisiaj przegrywacie vis-a-vis z drużyną Greensów?
No
Warto było odchodzić?
jak widać, zawsze Greensi lepsi. <laughs> Dzisiaj też w meczu, co prawda przegraliśmy 3-2. Masz rację, no ale to, że dzisiaj przegrałem, to też poniekąd twoja wina, bo posadziłeś nas na gali stolik obok Bruku.
O, ciekawy jestem.
No i wiesz, po pijanemu podpisuje się różne głupie tematy, no jak się słowo rzekło, no to trzeba było je zrealizować, więc
Słyszałem to dzisiaj właśnie. Czyli coś w tym prawdy jest.
coś w tym prawdy jest, także w pierwszej kolejności, tak jak mówię, oczywiście żartobliwie, zarzuty do ciebie, bo Greensów nie trzeba było ustawiać koło Bruków, wiesz, te dwie ekipy zamknęły chyba imprezę na gali, no i tak jak mówię, po pijanemu nie pamiętamy, co podpisaliśmy i tak wyszło.
<laughs> Wybitne drużyny, jeżeli chodzi o galę, to trzeba też przyznać, ale wybitne drużyny, jeżeli chodzi o nasze rozgrywki, wieloletni klienci. Ale wracając do tematu, dzisiaj przegrywacie czym tak naprawdę, bo ten mecz był dość w miarę wyrównany.
Było dobrze, chłopaki też mówili, że fajny mecz, fajnie się grało, no na pewno im lepiej, bo wygrali, na pewno lepsze mają wrażenia po meczu niż my, no my jednak przegraliśmy, nie byliśmy do tego przyzwyczajeni. Mówię teraz prywatnie jako sobie właśnie we wcześniejszej drużynie Greensów, gdzie gdzieś tam zawsze jakieś czuby były. No nie wiem, co powiedzieć więcej.
Co się stało z Bruk Ogród Nowak, bo wystartowaliście naprawdę z wysokiego C w tym sezonie. Każdy was stawiał tutaj w roli faworyta, skład wzmocniony, aż to nagle nie wygląda tak pięknie, jak to miało wyglądać. Co prawda nie jest źle, nie dramatyzujmy, ale spodziewaliśmy się po tych transferach, że będzie troszkę to bardziej przyzwoicie wyglądało.
No właśnie, powiem sam szczerze, że nie wiem, co się stało. Pierwsze mecze zaczynaliśmy w Pucharze. <laughs> Potrafiliśmy wygrać z zespołem z Ekstraklasy, awansowaliśmy w Pucharze do dalszych rozgrywek i to były te pierwsze mecze, gdy przechodziliśmy właśnie powiedzmy z tymi wzmocnieniami.
No właśnie, stąd te pytanie.
Tak, a teraz sytuacja jest taka, że gramy mecz któryś w lidze, bo chyba jest dzisiaj szósta kolejka, czy siódma, już nie pamiętam, szósta.
Tak, szósta.
No i my ostatnie dwa mecze rozgrywamy tak, jakbyśmy pierwszy raz faktycznie, pierwszy raz ze sobą grali. No nie wiem, co może właśnie taka seria porażek jest potrzebna po to, żeby się bardziej zmotywować, bo na pewno tymi meczami z początku sezonu pokazaliśmy, że jednak to wychodzi, bo rywalizowaliśmy jak równy, równy z każdym, tak jak mówię, z drużyną z Ekstraklasy i było fajnie. Nie wiem, w czym szukać problemu, może jakaś mniejsza motywacja, może właśnie zaczęliśmy zbyt łatwo i teraz każdy przychodzi zbyt rozluźniony. Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Doszukajcie rozwiązania. Dziękuję za wywiad.
Dzięki również.